Sprawozdanie z filmu to wypracowanie, w którym należy w jak najbardziej obiektywny sposób przedstawić dzieło filmowe. Jak każda dłuższa forma wypowiedzi składa się z trzech części: wstępu, rozwinięcia i zakończenia. W sprawozdaniu należy podać najważniejsze informacje o filmie, przedstawić jego fabułę, opisać sposób realizacji oraz zaprezentować własną ocenę dzieła. Celem każdego sprawozdania jest obiektywne informowanie, powinno więc być ono pisane w sposób zwięzły, rzeczowy i bezstronny. Wstęp sprawozdania powinien być opatrzony tytułem, zapisany od akapitu i składać się z minimum dwóch zdań. Należy tutaj podać najważniejsze informacje o filmie, takie jak tytuł i nazwisko reżysera, rok, w którym film powstał i kraj jego produkcji, nazwiska aktorów odgrywających główne role oraz ogólną tematykę. Na przykładzie filmu Kevin sam w domu wstęp może wyglądać tak. Kevin sam w domu to amerykańska komedia familijna wyreżyserowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku przez Chrisa Columbusa. Główne role odegrali w nim Macaulay Culkin, Joe Pesci, Daniel Stern i Catherine O'Hara. Film opowiada o perypetiach ośmioletniego Kevina, który w wyniku pomyłki zostaje sam w domu, podczas gdy jego rodzina wyrusza w świąteczną podróż do Francji. Rozwinięcie sprawozdania z filmu składa się z dwóch części. W pierwszej należy w zwięzły sposób streścić fabułę, przedstawić czas i miejsce akcji oraz głównych bohaterów, a także chronologicznie opisać najważniejsze wydarzenia. W drugiej części natomiast należy skupić się na tym, w jaki sposób zrealizowano film, na przykład opisać scenografię, kostiumy, charakteryzację, efekty specjalne, dźwięk czy muzykę. W zależności od gatunku filmu będą to różne elementy, na przykład w musicalu ważna jest ścieżka dźwiękowa, w kinie akcji zdjęcia i efekty specjalne, zaś w filmach historycznych kostiumy i scenografia. Rozwinięcie sprawozdania z filmu może wyglądać następująco. Akcja filmu rozpoczyna się wizytą kuzynostwa u rodziny McAllisterów. Następnego dnia wszyscy planują wspólnie wyruszyć na lotnisko i święta spędzić w Paryżu. Niestety w wyniku awarii sieci budziki nie zadziałały, co wywołało chaos i w efekcie rodzina odjechała w pośpiechu bez Kevina. Chłopiec początkowo jest zachwycony i korzysta z tej sytuacji, oglądając do późna telewizję, jedząc słodycze i ciesząc się wolnością. Problemy zaczynają się, kiedy dwaj rabusie planują włamać się do domu McAllisterów.
Kevin postanawia nie dopuścić do tego i opracowuje plan, jak obronić dom i siebie przed złodziejami Harrym i Marvem, którzy szybko pożałują, że nie docenili sprytnego ośmiolatka. Film zwraca uwagę ciekawym scenariuszem, zabawnym zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Scenografia i kostiumy dopracowane zostały tak, żeby widz mógł poczuć świąteczny czas, podobnie jak ścieżka dźwiękowa, która czasami wprowadza bożonarodzeniowy klimat, a czasami podkręca komediową atmosferę. Na uznanie zasługują także aktorzy, a szczególnie Macaulay Culkin wcielający się w postać Kevina, a także pocieszni Joe Pesci jako Harry i Daniel Stern jako Marv. Zakończenie sprawozdania z filmu powinno składać się z własnej oceny. Pamiętać jednak należy, aby była to ocena jak najbardziej obiektywna. Można tutaj wskazać wady i zalety dzieła, stwierdzić, czy jest ono godne obejrzenia, czy też nie, oraz ocenić wybrane elementy realizacji, takie jak zdjęcia, grę aktorską, kostiumy, scenografię czy dubbing. Na przykład uważam, że Kevin sam w domu to znakomita rozrywka dla całej rodziny. Aktorzy odgrywający główne role stworzyli postaci, które bawią niezmiennie od ponad dwudziestu lat i przez wielu widzów traktowane są jak starzy znajomi wpadający na święta. Pomimo upływu czasu film nie zestarzał się. Zdjęcia, muzyka i montaż nadal mogą być uznawane za wzorcowe. Sądzę, że obejrzenie tego filmu jest dobrym pomysłem, szczególnie w okresie świątecznym. Podsumujmy. Sprawozdanie z filmu to dłuższa forma wypowiedzi służąca do przekazania najważniejszych informacji o filmie i do zrelacjonowania go. We wstępie należy zamieścić najważniejsze informacje o dziele, takie jak tytuł, nazwisko reżysera, rok powstania, kraj produkcji i nazwiska aktorów. W rozwinięciu streszczamy fabułę oraz dokonujemy opisu elementów realizacji filmu, takich jak zdjęcia, scenografia, kostiumy, muzyka, gra aktorska czy efekty specjalne. W zakończeniu zaś zamieszczamy własną ocenę elementów realizacji filmu, starając się zachować obiektywność. W kolejnych materiałach zajmę się sprawozdaniem z lektury i ze spektaklu teatralnego. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.